Cześć, dzień dobry. Dzisiaj opowiem jeszcze o tomografii komputerowej, czyli tak zwanym CT, z użyciem promieniowania oczywiście X. Co to jest w ogóle tomografia komputerowa? No to tak opisowo bardziej, to jest to technika obrazowania, która stosuje się w medycynie, która wykorzystuje promieniowanie rentgenowskie do uzyskania przekrojowych obrazów ciała. I w przeciwieństwie do takiego klasycznego zdjęcia rentgenowskiego, które nazywa się RTG, które przedstawiają jakiś tam sumaryczny obraz struktur w jednej płaszczyźnie, tomografia komputerowa pozwala na taką rekonstrukcję trójwymiarowych obrazów narządów i tkanek. Dzięki temu widać znacznie, znacznie, znacznie więcej. Jeżeli chodzi o takie podstawy fizyczne działania tomografii komputerowej, no to wykorzystuje zasadę osłabienia promieniowania rentgenowskiego przechodzącego przez ciało pacjenta i gęstsze struktury, czyli na przykład kości, pochłaniają więcej promieniowania niż struktury mniej gęste, czyli na przykład płuca. Stopień pochłonienia zależy od współczynnika osłabienia danej tkanki, który właśnie można wyrazić tym wzorem, który tutaj zapisałem. Już go zaraz go może trochę podkreślę. O, to jest ten wzór. Co to jest I? I to jest oczywiście natężenie promieniowania po przejściu przez tkankę. I0 to jest początkowe natężenie promieniowania. Mi tutaj no to jest liniowy współczynnik osłabienia dla danej tkanki. No i X w tym miejscu to jest bardzo ważne, to jest grubość tkanki, przez którą przechodzi promieniowanie. Tym samym samo osłabienie zależy, jak widać, od grubości i od współczynnika osłabienia, czyli od rodzaju danej tkanki. CT, czyli tomografia komputerowa, opiera się na wielokrotnym prześwietlaniu po prostu ciała pacjenta z różnych kątów, a uzyskane dane są rekonstruowane komputerowo, tworząc taki przekrojowy obraz. Dobra, jeżeli chodzi o proces samego tworzenia obrazu, no to na początku może o źródle, czyli generowanie promieni X. No, źródłem promieniowania jest lampa rentgenowska, która emituje promieniowanie X o odpowiednio dobranej energii. To jest tam zwykle około tam od 30 do 150 kEV.
Energia ta, dlaczego ona jest akurat taka? No bo ona musi być wystarczająca, aby przeniknąć przez ciało pacjenta, ale jednocześnie nie może być zbyt wysoka, aby zapewnić kontrast pomiędzy tkankami, czyli żeby rozróżnić na przykład kości od płuc. No i następnym taką ważną rzeczą w CT jest detekcja promieniowania X, czyli po przejściu przez właśnie ciało pacjenta promieniowanie jest rejestrowane przez detektory, które mierzą osłabienie promieniowania w różnych punktach. Detektory w nowoczesnych tomografach no, nie są analogowe, są oczywiście cyfrowe i wykorzystują półprzewodnikowe elementy, takie jak na przykład scyntylatory czy detektory krzemowe. Także jest to naprawdę bardzo wysoka technologia, jeżeli chodzi o detekcję. Następnie jak już mamy ten obraz, już wiemy, jak on wygląda, no to musimy zadbać o rekonstrukcję. I tutaj jest stosowany algorytm odwrotnej transformacji Radona, czyli dane, które są zebrane przez detektory, są przekształcane matematycznie w obrazy przekroju. No i w tym celu stosuje się właśnie algorytmy rekonstrukcji tomograficznej. Najczęściej one są odwrotną transformacją Radona lub tak zwanymi algorytmami iteracyjnymi. To jest już część bardziej z innego obszaru, więc tutaj nie będę się nad tym pochylał. Czyli nie jest to już fizyka jądrowa, to jest obrazowanie, więc bardziej obszar doświadczalny niż teoretyczny, więc to zostawię. Powiem tylko jedna rzecz, którą chciałbym tutaj zaprezentować, czyli tą właśnie odwrotną transformację Radona wykorzystuje właśnie taki, że jest opisana poprzez taki właśnie wzór, gdzie f od f, x, y to są rekonstruowane funkcje obrazu. Proszę zauważyć, że jest całka od 0 do x. I co mamy tutaj? No mamy R to jest projekcja wzdłuż kierunku θ. No i d θ, no to θ to jest oczywiście kąt obrotu źródła promieniowania. Czyli widzimy, że to jest po tak naprawdę, można powiedzieć, całej objętości całka. I teraz trochę o skali Hounsfielda i o kontraście tkankowym w CT, czyli w tomografii komputerowej. No, generalnie obrazy przedstawiają w jednostkach Hounsfielda, określają współczynnik osłabienia promieniowania w stosunku do wody, czyli to jest odnośnikiem tutaj osłabienia jest stosunek do wody, a Jak to się wyraża? No właśnie tutaj jest ta skala, czyli mamy HU równe 1000 de facto, czyli 1000 razy mi tkanki minus mi wody przez mi wody. I tak jest ta jednostka skonstruowana. I takie przykładowe wartości dla różnych tkanek, no to dla powietrza oczywiście będziemy mieli około 1000 HU, dla tłuszczy to będzie tam około 10% tej wartości, czyli około 100 HU. Dla wody, no dla wody, jeżeli wstawimy do wody, czyli mi tkanki będzie równe mi wody, no tutaj widzimy z równania mamy 0. Jeżeli chodzi o kości, to tutaj mamy od 700 do 3000. Jeżeli chodzi o na przykład mięśnie, no to mamy tam od 40 do 50 HU. Zastosowanie tomografii komputerowej. Mamy już jednostkę, zatem powiemy trochę o zastosowaniu tomografii. No, ona jest mega szeroko stosowana w diagnostyce medycznej. Niestety cały czas nie jest super szybko dostępna, a szkoda. I tomografię głównie wykorzystuje się wtedy, kiedy na przykład w neurologii, czyli jeżeli mamy do czynienia z jakimś udarem albo z nowotworem mózgu. W pulmonologii, czyli bardzo mocno była stosowana wtedy, kiedy były jakieś kłopoty u pacjentów, którzy mieli COVID-19, no ale też wykrywa oczywiście guzy płuc. W kardiologii, gdzie na podstawie właśnie CT jest oceniany stan naczyń wieńcowych. W onkologii lokalizacja i stopień zaawansowania nowotworów, czyli trochę tak jak w PET, tylko PET wcześniej wykrywa. I w traumatologii, czyli diagnostyce złamań i wszelkich rodzajów tak zwanych urazów zewnętrznych, wewnętrznych, ale też spowodowanych jakąś siłą zewnętrzną. Jeżeli chodzi o połączenie CT z innymi technikami obrazowania, czyli na przykład z PET, no to można by było zadać pytanie, po co w ogóle PET łączy się z CT. No, PET dostarcza informacji funkcjonalnych, czyli jak metabolizm glukozy przebiega na przykład w tkankach zdrowych, a jak w tkankach, które mają nowotwór. Natomiast CT znowu daje dokładny obraz jak wygląda wnętrze danego obszaru, czyli taki, można powiedzieć, obraz anatomiczny. I ich połączenie de facto pozwala na bardzo precyzyjną lokalizację zmian chorobowych. I PET-CT można powiedzieć, że działa w ten sposób, że na początku podaje się radiofarmaceutyk, czyli pacjent otrzymuje związek znakowany izotopem promieniotwórczym, czyli to jest fluorodeoksyglukoza, o której już wcześniej mówiłem. Oczywiście później następuje detekcja promieniowania gamma. W PET rejestrowane są po prostu fotony gamma, które powstają w wyniku anihilacji pozytonów z elektronami, o czym mówiłem lekcję wcześniej. Później stosuje się obrazowanie CT, czyli po skanie PET wykonywany jest klasyczny skan CT w celu uzyskania szczegółowej mapy anatomicznej. No i później jest realizowane tak zwane połączenie, można powiedzieć, że fuzja tych obrazów z PET i CT. I uzyskane dane są łączone tym samym w jeden obraz, który umożliwia bardzo precyzyjną diagnostykę. No i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o krótkie podsumowanie, tomografia komputerowa, no to jest taka bardzo zaawansowana technika obrazowania wykorzystująca właśnie promieniowanie X do uzyskania precyzyjnych obrazów przekrojowych ciała. No i dzięki tej właśnie rekonstrukcji komputerowej, która jest realizowana na podstawie danych z detektorów, no jest to, można odwzorować trójwymiarowo struktury anatomiczne. Połączenie CT z PET no, łączy informacje anatomiczne z danymi funkcjonalnymi zebranymi z PET, no co jest de facto kluczowym takim narzędziem do diagnostyki onkologicznej i neurologicznej. I to by było wszystko. Będę jeszcze o tym mówił w obszarze związanym z fizyką medyczną. To był, można powiedzieć, taki trochę wstęp do tego, no ale dość rozbudowany. Także dzięki serdeczne za dzisiaj. Jeżeli coś było niezrozumiałe albo coś wymaga doprecyzowania, zapraszam do umieszczenia pytań w komentarzach. Dzięki serdeczne, do usłyszenia. Cześć.